Edukacja zdrowotna w szkołach budzi wiele emocji, zarówno wśród młodych, jak i samych rodziców. Dzisiaj sprawdzamy, czy młodzi częstochowianie od klas czwartych po szkołę średnią są zainteresowani tym przedmiotem. Okazuje się, że w szkole przy ulicy Kopernika o zdrowiu chce się dowiedzieć 38% uczniów.
Jako dyrektor szkoły z pełnym przekonaniem mogę powiedzieć, że edukacja zdrowotna jest jednym z najważniejszych filarów naszego oddziaływania wychowawczego. Dziś bardziej niż kiedykolwiek wcześniej szkoła stała się miejscem, w którym dzieci nie tylko zdobywają wiedzę, ale również uczą się dbać o siebie, o swoje ciało, emocje i relacje z innymi.
Chciałbym powiedzieć, że chyba nie jest wina uczniów, jeśli coś jest wprowadzane w sposób nie do końca przygotowany, czyli brak właściwego takiego narzędzia propagandowego, czyli mówiącego, czego będzie przedmiot dotyczył. I oczywiście, jeśli coś jest nieobowiązkowe, to w jakimś stopniu powoduje, że zastanawiamy się nad koniecznością tego działania i ja sądzę, że tak pewnie wielu rodziców, wielu uczniów pod tym kątem podejmowało decyzję, sam przedmiot pod kątem treści.
A jak ta ogólnie średnia wypada w częstochowskich szkołach?
W szkołach podstawowych 46% uczniów uczęszcza na te zajęcia. Jeśli chodzi o szkoły ponadpodstawowe, czyli tutaj też dotyczy każdych przedmiotów jakby dodatkowych, ten procent jest jeszcze niższy, czyli 23% uczniów. Wierzę, że uczniowie, zanim podjęli decyzję, szczególnie na tym ostatnim etapie edukacyjnym w szkołach ponadpodstawowych, na pewno przeanalizowali treści programowe i stwierdzili, że jest to im niepotrzebne. Tak mówiąc poważnie, wszystko, co jest nieobowiązkowe, co jest w sposób, moim zdaniem, nie do końca na poziomie ministerialnym przeprowadzone, czyli wytłumaczone, pewna taka działalność informacyjna, szczególnie do rodziców, bo oni podejmowali decyzje, powinna być w sposób taki rzetelniejszy, długofalowy, przygotowana i myślę, że to jest największy problem dzisiaj.
Można powiedzieć, szkoda, że aż tylu młodych ludzi zrezygnowało z możliwości dowiedzenia się co nieco o zdrowiu.
Sam przedmiot i samo mówienie o kwestiach prozdrowotnych, to myślę, że najwyższy czas, żebyśmy na tym etapie, na poziomie niesamorządowym, bo już podejmujemy liczne działania, ale na poziomie ogólnopolskim zaczęli poważnie mówić, bo to jest wielkie wyzwanie za lat kilka, kilkanaście, gdzie zaczniemy się borykać z chorym, otyłym społeczeństwem.